Do grona nagrodzonych za wysokie wyniki w nauce w roku szkolnym 2023-2024 należą Betin Kosma ze Szkoły Podstawowej nr 3 w klasie szóstej uzyskał średnią ocen 6 i zdobył osiągnięcia artystyczne na szczeblu ogólnopolskim. Milachowska Zofia ze Szkoły Podstawowej nr 3 w klasie 7b uzyskała średnią ocen 6. Tuńska Dominika ze Szkoły Podstawowej nr 3 w klasie szóstej też średnia ocen 6.
Drogie uczennice, drodzy uczniowie, w związku z dzisiejszą uroczystością i wręczanymi Wam wyróżnieniami chciałbym Wam powiedzieć, że ogromną dumą napawa mnie fakt, że w naszej gminie są młodzi ludzie ceniący sobie mądrość i wykształcenie. Młodzi ludzie uparcie, oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu, zmierzający do osiągania jak najlepszych wyników w sporcie, czytelnictwie, malarstwie i każdej innej formie rozwijania swoich talentów. Wierzę, że praca, jaką w to wkładacie, jest przyjemnością, realizacją waszych marzeń i powodem do radości, a jej efekty są dla was źródłem satysfakcji. Życzę wam nieustającej ciekawości w poznawaniu świata, niezłomnej wiary w sens nauki, niegasnącego zapału oraz zadowolenia z wyników codziennej pracy. Szanowni Państwo, zwracam się tutaj do rodziców, opiekunów dzisiejszych laureatów. Mam ogromny zaszczyt i osobistą przyjemność pogratulować Wam wychowania niezwykłych młodych ludzi, którzy osiągają sukcesy w nauce, sporcie, czytelnictwie i wielu innych dziedzinach związanych z osobistym rozwojem. Szanowni Państwo, w imieniu swoim oraz radnych Rady Miejskiej w Sępólnie Krajeńskim z całego serca gratuluję Wam i Waszym pociechom dotychczasowych sukcesów i gwarantuję, że z zadowoleniem będziemy obserwować i w miarę możliwości wspierać dalszy rozwój tak wspaniałych umiejętności i talentów. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Ja również chciałem przyłączyć się do gratulacji. Serdecznie Wam gratuluję tych wysokich wyników w nauce, tych wysokich też osiągnięć sportowych w różnych innych konkursach. Zapracowaliście na to jak najbardziej. Oczywiście chciałem podziękować przy tej okazji nie tylko nauczycielom, ale też i rodzicom, którzy wspierają Was w Waszej edukacji i cieszą się z Waszych wyników. Życzę, żeby na Waszej dalszej drodze edukacji, żebyście osiągali jak najlepsze wyniki i również osiągali tego typu nagrody. Jeszcze raz wszystkim serdecznie gratuluję.